Siemano! To ja. XAX232, ze mną jest MKK02, przywitaj się!
Siemanko.
Dobra, dzisiaj on będzie operatorem. Dobra, no to zaraz, to będzie taki mały pokazik. Weź trochę na dół kamerę.
Tu, tu.
Dobra, no to znika.
Gdzie on jest?
No dobra.
Nie miałeś okularów?
Co?
Ty nie miałeś okularów wtedy.
No dobra, okulary.
No, teraz lepiej.
Dobra, nie mów za mnie. Może coś skombinujemy. No, muszę się przenieść bardziej.
Nie widać cię.
No to chwilę.
Tutaj lepiej.
Ale nie tak! Na dół kamerę. No, może tak. Uff, dobra, no to chwileczkę. Dobra, może tak. Przemieściliśmy się, a może tu. Dobra, tak lepiej. Może coś skombinuję. No, a może chwilę. Może się wystroję. Ale nie chcę na odwrót bluzkę, no. Ale nie tak, no. No, może tak, ale może jeszcze bardziej. Dobra, tak lepiej. Harry Potter! Znikam! Teraz kolej na MKK02. Parówkę. Pa, pa. Kureczka wodna teraz. Musimy iść szybko do MKK 02, dobra. On mnie nie widzi na razie. Nie, nie widzi. Dobra.
Dzień dobry. Będę pokazywać dzisiaj magiczne sztuczki. No ale nie takie. No, tutaj jesteście. Może takie. No Jezu, moja magia nie działa. Dobra.
Chwileczkę, może tak. Może tak. O, przepraszam, zły trik. Dwa razy musisz tak zrobić.
No.
Tak, lepiej.
No. Dobra. To teraz wyczaruję sobie lustro. Piękne lustro mam, prawda? A teraz znik. No. Dobra, przeniesiemy wszystkich nas do pokoju takiego innego.
Nie tu! Tu też nie!
Jezu, trzeba dwa razy pstryknąć.
No i nareszcie! Przybliżę się trochę. Ale nie tak blisko! Nie! No i na tym zakończymy naszą opowieść.
Tak, nie opowieść, tylko magię. A to na razie! Opa! Kurczę, wolne. Marceli, to jest kamera, no weź!